Pokaż. To ja?
No.
No nie chcieli. Władek jest w ogóle od początku.
Jeszcze wcześniej.
Jeszcze wcześniej, bo nie powiedzieliśmy o 10, o 9 latach, można powiedzieć, czy też inaczej, bo to 1985 do 1992, kiedy tu weszliśmy. 7 lat to była nasza walka na rynku wykonawczym, gdzie wykonywaliśmy różne ciekawe obiekty.
Przedsiębiorstwo Instalacji Sanitarnych i Ogrzewania. Zygmunt Krosnowski.
Prosiłem, żeby zrobić zdjęcie z Augustówki, a właściwie z ulicy Korzennej, żeby każdy wiedział. Było tam miejsce, gdzie się przebieraliśmy, gdzie mieliśmy swoje narzędzia, gdzie zaczynaliśmy.
14.
Natomiast na Augustówce to już było biuro, które korzystaliśmy z uprzejmości mojego brata, który nam tam wynajmował.
No ja przyszedłem tutaj na Bartycką w 1992 roku. To był plac nieutwardzony, było to potąd.
Brama była w tym miejscu, gdzie jest. Zdewalowane ogrodzenie, budynki. Można było wjechać jakieś tak 20, może 25 metrów, reszta to było jezioro, woda, krzaki zarośnięte i tak.
Jak przyjechałem w butach, to umyłem te buty pod kranem, ale reszta wszystko w błocie było.
Podchodziłem do Bartyckiej przez cały rok. Nie wiedziałem, ponieważ była możliwość wynajęcia tutaj miejsca. No z tym, że nie za bardzo było gdzie. Nie za bardzo było gdzie przynajmniej usiąść, dlatego swoją przyczepę kempingową poświęciłem na to, żeby tam mógł usiąść ktoś i handlować.
Właśnie, chciałem powiedzieć. Przyczepy były.
Tu kiedyś był Instytut Kruszyw, więc to jeszcze takie pozostałości jakichś laboratoriów, takie to widać było, że to nie jest miejsce do handlu jeszcze przygotowane.
Właściwie firma wyglądała tak jak PRL za najlepszych czasów Gierka, czyli nic nie było. Tak?
Wszystko ręcznie ściągnąłem. Nie było wózków, nie było tak jak teraz są wózki.
Było.
Wózków nie było. Był jeden, później wózek jeden załatwił prezes.
Był ładny punkt sprzedaży po stronie lewej, jak się wchodziło do budynku, z bardzo ciekawym sufitem. Ten sufit tak błyszczał. Okazało się później, że on był z czarnej folii. Wszystkim wydawało się, że to jest szkło. Na tamte czasy to był hicior.
Pytamy się, prezesie, kupisz samochód? Słuchajcie, jeszcze nas nie stać na samochód, mówi, ale kupimy pomału. Kupiliśmy Scanię. To było jak cacko. Każdy chodził i oglądał. To było zadowolenie, no, bo to był nasz był samochód, pierwszy samochód był.
Utkwiły w głowie nasze wyjazdy integracyjne. Spotykaliśmy się wielką grupą osób pracujących w firmie wraz z kontrahentami, dostawcami.
Tak, pamiętam jeden wyjazd integracyjny na Mazurach, to było chyba ośrodek Gawra, z tego co pamiętam, no było przesympatycznie.
Impreza była dość huczna, z tańcami na stołach. Nie będę mówił, kto tańczył, ale te osoby pracują do tej pory w naszej firmie.
Jednego roku w ciągu jednego dnia wymieniła się cała załoga.
Było fajne, bo na przykład graliśmy w piłkę, mieliśmy turnieje piłkarskie.
Naprawdę nie zastanawiamy, ale my spędzamy tutaj ze sobą 8 godzin dziennie. To nieraz to jest tak, że z rodziną tyle się nie spędza.
W przestrzeni tylu lat, wiesz, no, zostawiło się tu trochę życia. Bardzo dużo życia zostawiło.
Taka pierwsza wigilia, którą ja zapamiętałem przynajmniej, to była ta wigilia, kiedy już byliśmy sami na Korzennej.
Na Korzennej.
Ta tradycja rodzinna, z domu wyniesiona, dawania sobie prezentów, ona pozostała mi w sercu do dzisiaj. Stąd będzie niedługo i dzisiaj ta wigilia, znaczy za parę dni będzie ta wigilia nasza firmowa.
Ktoś obcy jak spojrzałby, to powiedział, no nie, to się prawdziwi przyjaciele tu spotykają.
Tam naprawdę była taka atmosfera, że chciało się tam być.
Słyszałam zawsze, że będzie Wigilia, wydarzenie, wszyscy razem. I tak rzeczywiście było, ponieważ każda Wigilia była w Kimie inna, każda niosła jakieś niespodzianki.
Pamiętam w zasadzie wszystkie, które łączą się w jedną całość, bo to zawsze było wielkie wydarzenie na Bartyckiej.
Żeśmy jakby razem jakoś tam Wigilię robili firmową. Zawsze były paczki, zawsze to było bardzo świątecznie. Bo i choinka była, i zawsze stroik był jakiś.
To wszystko było tłoczno. To prezes nasz wchodził na krzesełko, żeby go było widać. No i mówił przemówienie, ale to trwało no tam, no, i każdy był zadowolony no, z tego przemówienia, no bo to prezes, bo to jeszcze na stołeczku, bo jeszcze nie było takiej wygody jak teraz są wygody.
Na odwróconej kastrze okrągłej. Taka kastra była duża, plastikowa, okrągła, jedyna zresztą, której jeszcze nie sprzedaliśmy.
No tak.
Dlatego po zakończeniu zawsze tej wigilii, no to jeszcze tam ktoś odkurzył, że była do sprzedaży, nie?
I nie było Wigilii, żeby nie było dzielenia się opłatkiem.
No właśnie.
To też.
To jak w rodzinie.
Był zrobiony konkurs wśród pracowników, były rozdane bombki i każdy robił swoją bombkę według swojego gustu, swojego uznania. I widzę, że te bombki, mimo tego, że one mają, myślę, spokojnie około 10 lat, to świetnie się zachowały i przetrwały.
Pamiętam Wigilię z góralami, gdzie razem z nimi śpiewaliśmy kolendy. Były też panie zza wschodniej granicy śpiewające w bardzo pięknym chórze. No, towarzyszący nam zwykle zespół Bene i Czarek, nieżyjący nasz już kolega, który czytał Pismo Święte i swoją osobą też tutaj dużo wnosił. Kilku lat na Wigilii bywa też biskup Zawitkowski, który myślę, że swoimi kazaniami, takimi bardzo patriotycznymi, też uduchawia nam jakby tę uroczystość.
Już teraz wszystko wiem. Dzielmy się niebem, dzielmy się chlebem.